To była długa podróż, ale udało się. Witam Państwa z Bad Arolsen w Hesji. Za moimi plecami budynek archiwów, budynek, w którym bardzo wiele w tej książce się dzieje. Na przykład główna bohaterka tutaj pracuje, rozwiązuje zagadki niczym Sherlock Holmes, łączy przeszłość z teraźniejszością i stara się, żeby przedmioty, które pozostały po pomordowanych w trakcie drugiej wojny światowej w obozach niemieckich, nazistowskich, koncentracyjnych, trafiły do kolejnych pokoleń rodzin. Mnie udało się tutaj wejść, spytać, jak wygląda praca. Zobaczą Państwo przede wszystkim rzeczy, które czekają na oddanie, a także posłuchacie osoby, która nie dość, że tutaj pracuje, to jeszcze tę książkę w języku niemieckim przeczytała i jest w stanie się na jej temat wypowiedzieć. No bo często jest tak w dzisiejszych czasach, że książka z drugą wojną światową w tle albo z obozami koncentracyjnymi ma niewiele wspólnego z rzeczywistością. Na szczęście w tym wypadku jest zupełnie inaczej. To co? Zabieram Państwa do wnętrza tych archiwów. Zobaczmy, co nas tam spotka.
Co ja robię w pracy? Odkrywam tę historię, o której nikt do tej pory nie miał pojęcia. Pokazuję ludzi i ich tragedie, które przeszli, bo ym, mamy do czynienia często nie tylko z dokumentacją, która powstała w czasie drugiej wojny światowej, ale również korespondencję prowadzoną przez, z rodziną, która poszukiwała na przykład tej osoby. I ten obraz pokazuje później tragizm tej osoby. To, że młoda dziewczyna na przykład zostaje odebrana rodzicom, wywieziona, a oni później po wojnie usilnie jej poszukują. Czyli jestem gdzieś tam w pewnym sensie nie tylko pracownikiem archiwum, ale chyba trochę detektywem, który rzeczywiście odkrywa wszystkie te zagadki czy wszystkie niewiadome, które do tej pory no, nikt nie był w stanie rozwiązać.
Od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego trzeciego roku Arolsen Archives, czyli nasze archiwum, zostało powiernikami pozostałości po więźniach obozów koncentracyjnych, które zostały zabezpieczone przez aliantów w czasie wyzwalania obozów. To nie są zbyt dużo, duże ilości tych pamiątek. Mówimy tu o depozytach odebranych więźniom podczas przybycia do obozu koncentracyjnego. I od sześćdziesiątego trzeciego roku my jako archiwum otrzymaliśmy dodatkowe zadanie mówiące, polegające na tym, że z chwilą, kiedy ktoś będzie się do nas zgłaszał, mamy obowiązek sprawdzenia, czy wśród tych pamiątek jest akurat ta poszukiwana osoba i zwrócić rodzinie po prostu ten depozyt. Z upływem czasu ilość osób, które do nas się zwracały akurat w tym temacie, była, zmniej-, zmalała i od dwa tysiące szesnastego roku prowadzimy taką akcję poszukiwania rodzin właścicieli tychże pamiątek. Od dwa tysiące szesnastego roku udało mi się, czy wspólnie z, z, z naszymi wolontariuszami i tutaj z grupą naszych pracowników, odnaleźć ponad trzysta polskich rodzin, bo oczywiście największą grupę właścicieli pamiątek stanowili Polacy. W tej chwili poszukujemy jeszcze około sześciuset polskich rodzin, bo po tylu osobach są jeszcze u nas pamiątki. To są rzeczy osobiste, często są to obrączki, zegarki, łańcuszki, to co ludzie mieli przy sobie w chwili aresztowania.
I read this book a few months ago uh, when the German translation uh, was ready, and I really liked it. For me, it was really uh, fascinating because it was, uh, it is, uh, on the one hand, it is uh, close to our work, to our daily work, but of course it is a novel, so it is uh, also fiction. And uh, nearly on each page I wondered, okay, is this part of the story uh, really true or is it fiction? So uh, I had, uh, after I read it, I had to talk to some colleagues of mine because I, I had to ask them uh, if this really happened in our institution, because, uh, of course, I'm working at the Arolsen Archives since uh, more than ten years, but I've not, uh, of course, I'm not so close to the history of the institution than other colleagues uh, that are working in our institution since thirty or forty years. So it was really a process for me to, to talk with other colleagues about, uh, about the story of this book. So I think that the stories uh, that uh, Gaëlle Nohant are telling, that they are very close to the truth and to stories that we, um, each person that is working at the Arolsen Archives has uh, Has uh, special stories uh, with special people um, they uh, got in contact with, and uh, they learned about the past, and uh, they are always very moving, and uh, so I think um, they are not historical truth uh, in this book, um, but they could have had happened, and I think they are very close to special stories of our archive.
My mamy do czynienia już z tą końcową informacją, czyli co z tym człowiekiem działo się, kiedy na przykład przybył do obozu koncentracyjnego i w nim zginął. Czyli można rzeczywiście powiedzieć, że zaczynamy od tej najtragiczniejszej historii zakończenia ludzkiego życia i możemy odtworzyć jego wcześniejsze życie od momentu zatrzymania poprzez umieszczanie w różnych obozach koncentracyjnych, jeżeli to miało miejsce, aż do momentu śmierci bądź też wyzwolenia. Tak dzieje się nie tylko w przypadku więźniów obozów koncentracyjnych, bo takie same historie możemy prześledzić również w kontekście dzieci wywożonych w celach germanizacji, porywanych wręcz, odbieranych rodzicom, bądź też osób wywożonych na roboty przymusowe, zmuszanych do pracy na rzecz okupanta. Tutaj ci ludzie zawierali związki małżeńskie, rodziły się dzieci. Ci ludzie również umierali, zostali denuncjowani, wywożeni dalej do obozów koncentracyjnych i to wszystko gdzieś na stronach tych dokumentów jest zapisane. Czyli odtwarzamy tę historię drugiej wojny światowej w perspektywie nie książek historycznych, wielkich bitew, lecz na przykładach właśnie tych pojedynczych losów wielu milionów ludzi.
No to już Państwo wiedzą, jak wygląda praca w archiwach, jak wyglądają te kulisy. Tutaj, gdy spojrzymy na okładkę książki, jest kilka detali. Aż się zatrzymam, mianowicie ten Pierrot, ta lalka z numerem oraz na samym dole ten wisiorek. To są bardzo ważne przedmioty w książce. Momentami książka bardzo wzruszająca, bo pokazująca historię osób, które do samego końca swojego życia, już wiedząc, że idą na stracenie, starały się zachować swoją godność, a w jednym przypadku do końca swojego życia pewna kobieta w tej książce chce chronić dziecko. No to już sami przeczytacie, same przeczytacie, jak te sprawy się tutaj rozgrywają. Bardzo dużo, przekładam kamerę do drugiej ręki, bardzo dużo tutaj historii, bardzo dużo Polski, bo jest Lublin, pojawia się Warszawa, pojawia się powstanie w getcie warszawskim, gdzieś przewija się również Szymon Wiesenthal, więc te odniesienia do historii Są bardzo wyraźne, nie inaczej może być przecież w przypadku takiej książki. Jak Państwo słyszeli, książka jest bardzo bliska temu, jak prace w archiwach wyglądają. W związku z czym polecam bardzo serdecznie. Premiera już za moment. Irene, główna bohaterka, jest Francuzką, która wychodzi za mąż za Niemca. Ich małżeństwo jednak długo nie przetrwało z różnych powodów. Jednym z tych powodów jest jej teść, który niezbyt chce rozmawiać o przeszłości swojego kraju i nie do końca wierzy w to wszystko, co się w trakcie drugiej wojny wydarzyło, że żołnierze Wehrmachtu mogli zachowywać się tak, jak się zachowywali. Pełna wzruszeń, pełna niesamowitych historii książka i też apel do Państwa, znowu przekładam kamerę, apel do Państwa wprost z archiwum, żeby wchodzić na ich stronę. Jeśli kogoś szukacie, to żeby tam wpisać swoje nazwisko, bo historia pokazuje, że od takiego kliknięcia, od takiego wpisania nazwiska i wciśnięcia klawisza Enter jest już czasami bardzo blisko do znalezienia osoby, której się przez lata poszukiwało, a te przedmioty, które i są tutaj na okładce, i te, które były w materiale, czekają na to, żeby ktoś z bliskich, ktoś z rodziny je odebrał. Jest to wyścig z czasem i mam nadzieję, że wyścig uda się wygrać. Dziękuję Państwu, to była niesamowita przyjemność znów dla Was pracować, opowiadać o książce, być w miejscu związanym z książką i ten początek materiału można odwinąć, czyli pociąg, pociąg, samolot. Dziękuję bardzo, wracam.